Test cięcia wyrzynarką Festola ps300eq sieciową, posuw na maksa, nożyk zgrubny, blat 38, laminowany. Jakość cięcia przy maksymalnym posuwie od przodu, od spodu. Czyli z spodu wiadomo, że jest lepiej niż od góry. Teraz akumulatorowa PSC420eq, posuw na maksa, nożyk taki sam jak sieciowej. Jakość cięcia z góry, tak jak w sieciowej można powiedzieć, i tak samo od spodu.